Zoom. jeden. Zatrzymaj nagrywanie wideo. Przycisk.
Pierzemy. Pralka Sharp. Model prostszy z najprostszych. sześć kilogramów i tysiąc obrotów na wirowaniu. Ta pralka ma. Aktualnie pierzemy mały załadunek w postaci spodni, t-shirtu i skarpetek, ponieważ no, uwa- uwaliłem wczoraj spodnie ketchupem i no, trzeba tutaj wyprać na program Mix trzydzieści. Bierzemy tutaj. Dobra, tutaj mam na poziom wody, skieruję, żeby było widać. Więc tak pralka wygląda. No. Niedługo umieszczę na YouTubie także na moim kanale e, program e, Bawełna sześćdziesiąt z praniem wstępnym. E, proszku nie pamiętam, jaki to jest proszek, chociaż e, to, pe, Persil, proszek Persil został użyty do prania. I tak się właśnie pranie pierze. No dobra, także kończymy teraz aktualnie. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Widzimy się w kolejnym odcineczku na kanale. Cześć!